No to co? Witamy w akcji. Podnieś dziesięć śmieci. Miała nagrywać papuga, ale się wstydzi, dlatego nagrywam ja. O, tutaj jest toj-toj, można zrobić siku. Widzicie, jaka kultura. Teren taki bardziej leśny. A my przejdziemy sobie wzdłuż linii sto trzydzieści dziewięć, linii kolejowej oczywiście. Jest to taki fajny punkt spacerowy. I jak zawsze, gdzie są spacery, tam są śmieci. A my jesteśmy dzisiaj do tego przygotowani. Tutaj o, przygotowania do operacji. Niebieskie dla papugi, dla mnie białe. Worek sześćdziesiąt litrów. Miało być dziesięć śmieci, ale chyba zbierzemy więcej. Napełnimy ten worek. No i co tu dużo mówić, zapraszamy Was na odcinek. Odezwie się coś?
No zapraszamy.
Zapraszamy. Jest dzisiaj piękna pogoda. Mamy poniedziałek, nie wiem, który dzisiaj jest. Którego jest dzisiaj? dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy? dwudziesty siódmy. Piękne słoneczko, sami zobaczcie.
Zaczynamy.
No i zaczynamy, bo są piękne śmieci. O, tu jest baza śmieciowa. Proszę bardzo. Ktoś sobie tutaj zrobił wysypisko puszek. Ewidentnie ktoś tutaj spaceruje. Spaceruje i wyrzuca na bieżąco. Ja tam puszek nie zbieram. Ładujemy wszystko do jednego wora. No i już jest jedna czwarta worka, słuchajcie. A podejdę sobie jeszcze tutaj. No dobra. Dawaj. No i mamy kolejne puchy, żubry, żywce, inne dziwne stworzenia.
Ten papier to na razie.
Ten papier to weźmiemy na powrocie może. Tutaj budla. Budla. No i okej, słuchajcie, idziemy dalej, nie? Idziemy dalej. Wzdłuż linii sto trzydzieści dziewięć, jak mówiłem.
Za daleko chyba nie dojdziemy z tym workiem, bo go szybko zapełnimy. Nagrywania, a ja będę od zbierania.
Gałgan mówił, że ty masz nagrywać.
O, patrz taki złom.
No, złom wyrasta z ziemi. Kto chętny, tutaj proszę bardzo, flamingi i kasty do wycięcia.
Jak widzicie, u nas śniegi jeszcze nie do końca stopniały. O, a tu papuga pokazuje plastiki kolejne. No proszę.
A to jest wszystko naprawdę.
Proszę bardzo. Kolejne butelki. Kolejne butelki. A tu jeszcze mamy papiry. Papiry zostaw, to tam natura to się z tym rozprawi. Nie będziemy papierów sprzątać. Pucha. Lecimy dalej. No i papuga trochę akrobatyki poćwiczy.
Ty lepiej... No i będę leżeć za chwilę.
Będzie fajne nagranie. Weź tam wskocz. A od czego to wszystko się zaczęło? Ano od tego, że taki jeden gość jak Kuba Lipiec, chyba dobrze mówię, zapoczątkował tą akcję. No i ja i papuga zostaliśmy nominowani. Ja przez Wojtka Czyste Giery, dzięki Wojtek. A papuga przez kogo?
A ja przez gałgana.
I co miałeś zrobić?
Miałam nagrać sama.
Ale?
Ale się wstydzę.
Ale się wstydzę, nie? Także ja bardziej operator kamery, a papuga zbierze więcej śmieci. Równowaga w przyrodzie musi być, słuchajcie. No i jest kolejna puszeczka, wygląda mi to na żubra. Nie, to jest Leszek. To jest Leszek, mój imiennik. Także trafia to do kosza. Lecimy dalej. Wbrew opiniom, jak to mówią, że co to, co to takiego wziąć telefon i coś nagrać. Jak papuga powiedziała, że się wstydzi. To nie jest wcale takie proste, słuchajcie. Łatwo się gada, trudniej wykonać. O, i tu jeszcze jakiś korek. Chyba z jakiegoś szambowozu. Więc ląduje on w worku. Nie mam żadnego uchwytu na telefon. Jedną ręką muszę zbierać, drugą kręcić. Ale jakoś sobie poradzimy. Papuga, sprzątaj coś, a nie łazisz. A tutaj ktoś chyba laczka zgubił. Palił gumę. No dość taki strepiały ten lać. Nie wychodzi z lasu. O, papuga coś namierzyła w końcu. Budla. Prawie jak perła.
Tam jest druga.
Prawie jak perła, tam jest druga. No to właź w krzoki. A nie pokazuj mi palcem. A tam jakieś bażanty się drą. Dawaj to.
Puszka.
Czy co to jest? Nie.
Plastik. Tu folia. Podnoś, bo ja mam ręce zajęte. Tu telefon, tu. Dobra. Idziemy dalej.
Mamy już puszeczkę widać.
Ale to już, tu już kolejne fanty. Kolejne fanty, tutaj plastik. Papuga, dawaj, bo zaraz wora.
Przestań.
Ciekawe, czy to dzika? Czy dziki robią w lesie? Jak myślisz, papuga?
Ja to wykasuję.
Dobra, pucha. Pucha. Lecimy dalej. Dobra, tu mamy co? Następne fanty. Butla. Jakaś butla. No dobra. Może jaki pociąg pojedzie? Na pewno jakiś pociąg nagramy. O, papuga w końcu włączyła wykrywacz śmieci.
Poczekaj, bo to jest takie stare.
Pokaż to, to nie Bambi jest?
Szampon pokrzywowy.
Pokaż to. No to starość jest.
Stary.
Odwróć to na ten etykieta. No, stary kurde P R L.
To bieremy. Dezodorant stary też.
A to też jest kurde stary.
Co to jest?
Kurde, pamiętam to.
Derby.
Derby dezodorant. To też normalnie P R L. Dobra.
To na jutro do pracy.
Dawaj do Hasia. Nie będziemy się tu rozczulać.
Ale nie, no tą butlę to sobie zobaczymy.
No to sobie weź na meble postawić. Dawaj tu do Hasia. Rzucaj, rzucaj.
Tu jeszcze butla.
I tu kolejna.
Bielino.
Tu kolejna. Zbieraj, nie patrz. Tu kolejna. Tu małpki sobie skaczą po lesie. Dawaj, wrzucaj. No. Lecimy dalej. Tu jakiś plastik, jakiś kubek.
Kubek. Kubek do, do płukania zębów.
Kubek do zębów. O, papuga wyrzucała w krzaki, a teraz zbiera w końcu po jakimś czasie, nie? Najpierw chodziła na spacery, piła różne napoje, a teraz o, zbiera.
Ta jasne. Ja tylko wodę piję.
Teraz ona zbiera. No i co? Zbliżamy się do przystanku tych żwaków.
No to co, zaczynamy dalej od sprzątania przystanku po stronie na Bielsko-Białą, a na powrocie sprzątniemy pod wiatą peronową w kierunku Katowic. Dobra, odstawiamy worek, bo już jest ciężki i lecimy. Lecimy tutaj ze sprzątankiem. Oczywiście śmieci nie brakuje. Śmieci nie brakuje. Kubeczki, kubeczki.
Gramy w pokera?
Papuga, papuga pije co? Pokery? Papuga pije pokery. O, i widać, że pije pokery. Co tu dalej mamy? Tu też jakaś pucha w krzokach. O! Żuber.
O, tu są, tu są skarby poużywane tutaj ci ludzie. Proszę.
O, jeszcze cały, cały browar. Proszę bardzo. Aż się pieni.
Mamy.
Tutaj do worka dawaj. A co? No to tutaj tak, żeby nie rozcięło worka.
O.
Na końcu. Ach, pokery, inne bajery. Nie tak, nie tak.
Załóż ten kubek na to.
No to. O. O tak, tak, żeby nam worka nie rozcięło. Dobra, chwila odpoczynku, bo się zmęczyłem. Trzeba sobie na ławeczce posiedzieć. Ładnie słoneczko świeci. Cisza. Świeże powietrze. To jest to. O, tak zbierała śmieci, że co? Zaczepiła się o krzoki.
Zwierzę.
No i mamy pociąg. Już prawie cały worek, słuchajcie. Cały worek sześćdziesiąt. Kurde, zrobił się wiatr. Jesteśmy pod drugą wiatą. Worek już prawie pełny. Także za chwileczkę jeszcze ogarniemy ten teren wkoło tej wiaty przystankowej. No i będziemy powoli wracać do samochodu. Dobra, dobra, wchodzimy. Tu już sobie zestaw grillowy wziął.
Tu ktoś pił co? Jogurt. Dobra, jeszcze małpeczka wpadnie. O, coś nadepłem. Co to jest? Jakaś szyjka. Ktoś sobie chyba zrobił kieliszek. No, a papuga tak, siedzi dama, nie? O, jeszcze kapselek Leszka. Jeszcze się zmieści kapselek. Tutaj jeszcze jeden. O, jedzie jakiś pociąg, słuchajcie. Jedzie jakiś skład. To jest prawdopodobnie Intercity Batory, jak się nie mylę. Może się mylę. Skład prowadzi Vectron Czeskie Drachy. I tak, był to Intercity Batory do Pragi. O, jeszcze harnaś. Dobra, wrzucam to. E, wrzucam, wrzucam i zamykamy worek. Oczywiście pociągów u nas zabraknąć nie może. I mamy jeszcze Elfa linii S pięć na Katowice. A teraz najwyższa pora na nominację. No i tak, kogo nominujemy?
Pierwszą osobą będzie KrzychuSolo.
Drugą osobą będzie Bogusław R. Rambo i trzecią osobą będzie.
Będzie wyjątkowa pani Celina Datkun.
Także wy też spróbujcie zebrać dziesięć śmieci i przyłączcie się do tej akcji. No i tak, worek zamknięty. Jest chyba więcej niż dziesięć śmieci, sześćdziesiąt litrów to wystarczy. Wszyscy zadowoleni. Ja też. Wiecie, co jest najgorsze? Że auto mam jakieś, nie wiem, prawie kilometr stąd, może nie kilometr, ale prawie. Ten worek waży z dziesięć kilogramów. No i trzeba się trochę pomęczyć. No i jeszcze jeden skład to będzie chyba E I C z Bielska Białej na Gdynię Główną. A na czele mamy E U dwieście, czyli Gryfina dwa.
Ale to było dobre. No i co, w końcu jesteśmy przy samochodzie. Ja trochę zmachany.
Zmachani.
Jest ciepło, bo chyba trzynaście stopni. O, jeszcze pociąg złapiemy. trzynaście stopni jest. No i dało mi to troszeczkę popalić. No i tak, worek już w samochodzie. Jak widzicie, u mnie trochę bałagan, odśnieżacz. Jakaś tam zmiotka zawsze do zimy przygotowane. A my z papugą dziękujemy za wspólne sprzątanie. Zachęcamy do takiej samej aktywności. Także dziękujemy za nominację i liczymy, że nominowani podejmą się zadania. Także trzymajcie się, do następnego i hej!